Cześć, mam na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Za nami kolejny tydzień, więc przed nami kolejne podsumowanie, tym razem trochę zmiana, bo więcej informacji będzie z obozu Boosteroid. I tam też ciekawe hity, bo między innymi do usługi dołączył God of War, którego mocniej wytestujemy już w najbliższy wtorek. Znaczy, ja wytestuję w międzyczasie, a wy zobaczycie materiał. Przy okazji jeszcze krótkie ogłoszenie parafialne. Dostałem informację dla wszystkich osób, które wygrały konkurs świąteczny, dostały nagrody. Dostałem informację, że w ciągu najbliższych jednego, dwóch dni powinienem mieć już kubki do odbioru, na które tak długo czekałem, więc spodziewajcie się w tym tygodniu maili z potwierdzeniem adresu i w kolejnym tygodniu wysyłki. Także wszystko powinno się tak udać spiąć. Dzięki, no i cóż, zapraszam na podsumowanie tygodnia.
Boosteroid.
Na początek oczywiście Boosteroid, no i tutaj jedna z ciekawszych informacji, a więc do oferty dołączyły dwie kolejne gry, God of War i Assetto Corsa w wersji Ultimate. O ile Assetto Corsa w wersji Ultimate, ciężko powiedzieć, że to jakiś wielkie wow, gra już ma swoje lata, raczej zostanie uruchomiona na większości sprzętów, które macie w domu, a dodatkowo granie w Assetto Corsa bez kierownicy, no absolutnie mija się z celem, więc tutaj nawet nie polecam, jeżeli nie macie jakiegoś flow sim racingowego, to absolutnie nie jest gra dla Was. Natomiast God of War w tej chwili jest dostępny przez Boosteroid. Nie ukrywam, uruchomiłem już, działa. Działa zaskakująco dobrze, ale o tym już najbliższy wtorek. Zrobimy sobie porównanie God of War kontra Boosteroid, kontra Shadow, kontra low-endowy laptop z RTX-em 3050. W końcu to gra z PlayStation 4, ma już swoje lata. Wymagania nie są zbyt duże, jeśli chodzi o uruchomienie tej gry, ale wiadomo, w usługach cloudowych zawsze warto sobie sprawdzić, gdzie najlepiej God of War'a ograć, a można. Idąc dalej, Boosteroid łapie partnerstwo z TCL, z firmą, która produkuje telewizory, po to, żeby dostarczać jeszcze lepsze usługi na rynek Smart TV i takie jakby polepszać, podnosić jakość swojego kanapowego doświadczenia. Super, świetna informacja, zobaczymy, czy niedługo być może dołączy też Boosteroid do oferty Samsungowej i zasili ich pakiet gier i ich tą aplikację grową, na której będzie dostępna Stadia i GeForce Now. Idąc dalej, Boosteroid odpala nowe data center na północy Europy, a więc kraje północy będą mogły cieszyć się nowym serwerem w Szwecji i tam też będzie polepszona usługa. Dlaczego o tym mówię? No dlatego oczywiście, że jest to też Europa, więc Cloud Gaming ma to do siebie, że jeżeli macie konto w Boosteroid czy w jakiejś innej usłudze, w której akurat i wyjeżdżacie do kraju na wakacje na przykład, gdzie ta usługa jest dostępna, to też możecie z niej korzystać, to nie jest problem, nie trzeba ze sobą targać wszystkich innych sprzętów, wystarczy telefon, tablet czy laptop i podpięcie się do internetu, więc można grać. No i to jak widać, tutaj jest cały ten spis serwerów, które są do dyspozycji. Nasz kraj, jak widzicie, jest pokryty serwerem na Słowacji i w tej chwili północna część Polski jest też pokryta, będzie pokryta serwerem w Szwecji, więc możliwe, że Was do niego przepnie, albo że ktoś mieszkający na przykład w Trójmieście będzie miał do niego bliżej lub infrastrukturalnie będzie miał bliżej i lepiej. Także warto sprawdzić, kto wie. <laughs> Ja nie sądzę, mieszkam w Łodzi, więc myślę, że jednak mnie nie przepnie. <laughs> Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i tak to z obozu boosteroidowego. Fajne informacje. Cieszę się, że usługa cały czas się rozwija. Mam nadzieję, że nie spotkają jej niedługo jakieś problemy operacyjne i gry nie zaczną masowo znikać. W tym momencie jest naprawdę fajnie, także idziemy dalej. Za nami oczywiście czwartek, więc mamy GeForce Now i pakiet nowości. Tym razem skromniej, ale też jeżeli jesteście fanami gier z serii Rainbow Six, no to oczywiście przed Wami ciekawy czas, bo wychodzi nowa część Rainbow Six Extraction i będzie dostępna na GeForce Now. Możecie grać, oczywiście wspierana DLSS-em i zależnie od tego, jaki macie pakiet, takim performansem, więc możecie się tą grą cieszyć w GeForce Now. I super, kolejna nowa gra, która wskakuje, ale oczywiście Ubisoft już nas przyzwyczaił do tego, że gry, które produkują, są dostępne na każdej platformie chmurowej od razu bądź chwilę po premierze. Także bardzo pozytywna informacja. Jeśli chodzi o gry, które wskakują nam w tym tygodniu do oferty, no oczywiście Tom Clancy Rainbow Six Extraction z Ubisoft Connect, Blacksmith Legends ze Steama, Fly Corp ze Steama i Garfield Kart Furious Racing też ze Steama. I tyle nowości, natomiast z takich informacji troszeczkę z boku, Android 11 na Shield TV kuleje lekko i niestety musicie się na razie liczyć z pewnymi problemami. Nvidia razem z Google pracują nad rozwiązaniem głównego problemu, a więc problemu z serwerami aplikacji Plex i tutaj po prostu one nie działają, więc trzeba się uzbroić w cierpliwość. Są też informacje o innych błędach, jakieś przestawianie folderów, problemy z nazwami, natomiast cały czas update jest w drodze, także zobaczymy, co z tego będzie. Na ten moment trzeba, że tak powiem, wziąć chwilkę na wstrzymanie i mieć na uwadze to, że Android 11 na urządzeniach Shield, na tych wspieranych od 2015 roku, bo wszystkie one dostały aktualizację, może działać kulawo, szczególnie jeżeli używaliście akurat na przykład aplikacji Plex. I tyle, jeśli chodzi o GeForce Now w tym tygodniu. Sony, a więc PlayStation, taka malutka informacja. Sony wycofało z obiegu karty, gift karty do PlayStation Now. Co to oznacza? No to oznacza, że powoli się barykadują na swój magiczny projekt o kryptonimie Spartacus, a więc no, coś, co ma być oczywiście konkurencją dla Game Passa. Z pewnością jest im coraz trudniej ze względu na ostatnie zakupy Microsoftu, bo o ile można się spodziewać, że jakieś gry będą wychodziły spod ręki Activision Blizzard czy Bethesdy na ich konsole, natomiast to, że pojawią się w usłudze, jest wielce wątpliwe, więc tak to wygląda. Ale starają się i to oznacza, że być może już niedługo czeka nas podobna hybryda, a więc podobny abonament od Sony, który będzie łączył w sobie PlayStation Plus, ten ich projekt Spartacus, który jednocześnie będzie też dawał dostęp do grania w cloudzie i tak naprawdę powielą ten model biznesowy, który w tej chwili mamy przy okazji Game Passa Ultimate. EA nie jest kupione, więc dalej mogą do swojego PlayStation Ultimate <laughs> dorzucić gry z Electronic Arts, jak się dogadają, więc nie jest źle, jeśli można tak powiedzieć. Co to oznacza dla nas? No to oczywiście oznacza, miejmy nadzieję, że będą inwestować tego swojego clouda, wreszcie się obudzą, udostępnią go na większej ilości rynków, no i my tutaj w naszym pięknym kraju będziemy mogli korzystać i sobie pograć w gry, chociażby niech to będą gry z PlayStation 3, ale niech już po prostu dowiozą. Niech dowiozą ten temat, niech się nie bronią. Tutaj jest przyszłość i nic tego nie zmieni. Większość graczy w ciągu najbliższych lat będzie się przesiadała na granie w cloudzie. Jest to nieuniknione, a patrząc na kryzysy wszelkiego rodzaju elektroniki, tylko przyspieszają ten proces. No i co tu dużo mówić, jeżeli Sony prześpi, no to kolejna generacja pewnie jeszcze się ukaże, ale może być dla nich tą ostatnią, a myślę, że nikt, kto lubi gry, nie chciałby tego, bo są producentami naprawdę świetnych tytułów. I tyle, jeśli chodzi o PlayStation. Stadia. No i tutaj pusto. <laughs> Nie ma żadnych informacji nowych. Mamy to samo co w zeszłym tygodniu, a więc PUBG przeszło w tryb free to play, można korzystać. Dodatek do Far Cry'a 6, oczywiście pakiet gier, które skoczyły nam do Stadia Pro, Darksiders 3, Bloodstained, Shantae, Darkside Detective i DreamWorks Dragons. Także tak to wygląda. Natomiast z informacji z boku, które nie dotyczą nas bezpośrednio dziś, ale w przyszłości, Google pracuje nad hełmem rzeczywistości rozszerzonej, a więc Project Iris, który będzie, jak widzicie, w stanie streamować z clouda w 2024 roku informacje, no i oczywiście korzystać z mocy obliczeniowej chmury. Co to oznacza dla clouda? Znaczy dla nas? No to oznacza oczywiście, że prędzej czy później headsety VR zadomowią się w rozgrywce cloudowej, nie będzie potrzebne, żeby miały jakąkolwiek moc obliczeniową albo drobną moc obliczeniową niezbędną tylko do połączenia i do dekodowania obrazu, a nie będzie nam potrzebny komputer, żeby korzystać z mocniejszych tytułów gier, czy ogólnie jeśli chodzi o komunikację i pochodne. Nawet myślę dla takiej firmy jak Facebook czy Oculus, która rozwija swój metaverse, jakby spięcie w jedno, to, że metaverse będzie samo się liczyło i będziemy tylko się podpinać pod streaming, no spowodowałoby, że te gogle bardzo by potaniały, stały się dużo bardziej dostępne, a przecież na tym im zależy, żeby budować bazę użytkowników, która potencjalnie jest klientami bezpośrednimi lub pośrednimi, więc ciekawy kierunek i trzeba mieć świadomość, że w ciągu najbliższych lat czeka nas chmurowe granie w wirtualnej rzeczywistości i ja uważam, że jest to bardzo ekscytujące.
Xbox, a właściwie xCloud. 9 gier wchodzi nam do Game Passa, z czego 7 wskakuje nam do Clouda. I tutaj możecie cieszyć się rozgrywką m.in. w takie tytuły jak Rainbow Six Extraction, które można ograć w ramach abonamentu. No i dużo mówić, świetnie. Dodatkowo gry, które wskakują do Clouda w najbliższym czasie lub już wskoczyły. Death Doctors wskoczył wczoraj, Hitman Trilogy też wskakuje do Clouda, też wskoczył wczoraj. Puperazzi wskoczyło wczoraj, Rainbow Six Extraction też możecie odgrywać w cloudzie od wczoraj bez żadnego problemu. Rainbow Six Siege w Deluxe Edition wskoczył nam na PC-ta. Dodatkowo Windjammers 2 wskoczył nam do clouda też od wczoraj, a przed nami Taiko Atutsin January 27, więc 27 stycznia wskakuje nam do oferty. Co natomiast nam ofertę opuszcza, bo to jest dosyć istotne. A może zanim przejdziemy do tego, co opuszcza, to jeszcze co dostało nam dotykowe granie, a więc Touch Control Game Passowy. Jak wiemy, 25% użytkowników Clouda w Xboxie używa Touch Control, więc jest to 1/4 użytkowników, bardzo dużo. A więc Anvil, Archvale, Exo One, The Forgotten City, Nobody Saves the World, One Piece, Pirate Warriors 4, Space Warlord, Organ Trading Simulator, Stardew Valley, Unpacking i Death's Door dostało już Touch Control, więc tymi grami możecie się cieszyć. Tutaj piękna grafika przedstawiająca co za tytuły. Fajnie, cieszę się. Dobry kierunek, myślę, szczególnie dla oczywiście grającej młodzieży. Jeśli chodzi o to, co opuszcza gry, <laughs> jakie gry opuszczają Game Passa do 31 stycznia, a więc Cyber Shadow, Nowhere Prophet, Prison Architect i Xeno Crisis też opuszcza Game Passa, z czego trzy te gry, jak widzicie, oprócz Prison Architect wypadają jednocześnie też z xClouda, więc to ostatni moment, żeby je ograć. I takie to podsumowanie tygodnia. Całkiem fajny tydzień, szczególnie jeśli chodzi o Boosteroid i to, że wrzucili do oferty God of War. Nie spodziewałem się, a tymczasem zrobili to i po pierwszych testach muszę przyznać, że jest naprawdę w porządku, więc zobaczymy. Przede mną <laughs> kilka dni testowania, więc sprawdzimy, jak God of War sprawuje się i na usłudze Shadow, i w Boosteroid, i przy okazji jak się sprawuje natywnie na no chyba najtańszej w tej chwili dostępnej rozsądnej konfiguracji, a więc na laptopie z RTX 3050. Natomiast oczywiście laptop z RTX ma pewną przewagę nad pozostałymi platformami, a więc jest wyposażony w kartę graficzną z RTX-em, więc można używać DLSS-a, który czasem potrafi czynić cuda. No ale to już we wtorek. No i to tyle właściwie, jeśli chodzi o to podsumowanie tygodnia. Weekend przed nami, także cieszcie się nim. Wszystkiego dobrego, pograjcie sobie trochę. Cześć!